Zapraszamy na podcast TransformujeMY Śląskie. Na ekranie dynamicznie pojawia się logo projektu, w ramach którego realizowany jest podcast. Trzy nakładające się maszynowe tryby i napis TransformujeMY Śląskie. Rozmowę prowadzi redaktor Aneta Chwalba. Następnie widać planszę z logotypem Fundusze Europejskie, Forum Sprawiedliwej Transformacji. Obok napis Organizator Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, Departament Rozwoju i Transformacji Regionu. Poniżej napis Z ludźmi i dla ludzi. Od wiedzy do działania. Partycypacja w transformacji. Poniżej logo projektu, w ramach którego realizowany jest podcast. Trzy nakładające się maszynowe tryby i napis TransformujeMY Śląskie. Na samym dole planszy logotypy właściwe dla finansowania projektu ze środków Unii Europejskiej. Kolejno od lewej Fundusze Europejskie dla Śląskiego, flaga R P i napis Rzeczpospolita Polska, napis dofinansowane przez Unię Europejską i flaga Unii Europejskiej oraz herb Województwa Śląskiego i napis Województwo Śląskie.
A w naszym studiu Agnieszka Siedlaczek
Widać studio, w którym przy stole, do którego przymocowane są mikrofony, siedzą osoby uczestniczące w podcaście. Redaktorka prowadząca po prawej stronie, po lewej stronie osoba, z którą prowadzona jest rozmowa.
z Wydziału Rozwoju i Współpracy Urzędu Miasta Rybnika, która zajmuje się projektami społecznymi w ramach rewitalizacji i transformacji regionu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o projekcie Rybnik w kierunku zielonej przyszłości. Na czym on polega?
Dzień dobry. Nasze działania zaplanowane w projekcie są bardzo kompleksowe. Dotykają we wielu sfer życia rybniczan i próbują zagospodarować różne tematy, które no, pojawią się w procesie transformacji naszego miasta. Mamy taką część inwestycyjną, będziemy budować dwa nowe centra aktywności lokalnej, ale pracujemy także ze społecznością, aby te centra wypełnić treścią, by tworzyć takie miejsca, budować zaangażowanie i budować wokół tych miejsc ludzi, którzy będą chcieli je tworzyć.
Rybnik na, na, na tle innych śląskich miast ma taką zdecydowanie fajną pozycję. Jest postrzegany jako takie miasto, które bardzo korzysta ze środków unijnych i to od dawna jako takie rozwinięte, fajne, przebudowane miasto, gdzie inne miasta dopiero podążają tym śladem, a jednak ciągle wymaga kolejnych nowych projektów.
Myślę, że tak. Te kopalnie rybnickie, czy te kopalnie, w których pracują rybniczanie, one jednak będą zamykane w odleglejszej perspektywie i myślę, że dla wielu pracowników, do wielu pracowników nie dociera jeszcze ta świadomość, że to miejsce pracy zniknie lub na przykład ten problem nie będzie ich dotyczył, tak? Nie będą musieli szukać nowego zatrudnienia. Ale myślę, że część rybniczan jest już świadoma tego, że czekają nas, nas zmiany. To nie jest tylko górnictwo, ale to jest przecież też sektor energetyczny i, i zdecydowanie szybciej ma nastąpić zamknięcie elektrowni i tutaj już nastąpiły jakieś e, niepokoje z tym związane. E, Także Te, tematem zwiększenia akceptacji, zrozumienia tego procesu my się musimy koniecznie zająć w, w naszym mieście. Nasze miasto się modernizuje, próbujemy rozwijać bardziej zielone sektory i gospodarki i w tym kierunku iść, ale jednak rybniczanie są przywiązani do tej tradycji i, i to widmo zmian jest i akceptacja tego procesu może przynieść kłopoty, tak? Także trudności mieszkańcom, więc myślę, że to jest bardzo potrzebne.
Czyli wy po prostu próbujecie wyprzedzić przyszłość i zadziałać już teraz, no bo zmiany są nieuchronne, ich nie można uniknąć.
Tak, zmiany są przede wszystkim procesem i, i są nieustające i możliwe, że znaczy my ciągle się też uczymy języka mówienia o tej zmianie, bo może, może on dopiero przyjdzie do nas, tak? Znaczy my dopiero się nauczymy tego, jak opowiadać o tym, żeby to było bardziej akceptowane i żeby przede wszystkim było zrozumiałe. I tak staramy się wyprzedzić rozczarowanie, tak? Chcemy jemu, chcemy zapobiec temu rozczarowaniu lub poczu- zapobiec temu poczuciu straty, która może się wiązać właśnie z, ze zmianą całego pejzażu regionu gospodarczo, no i gospodarczego, ale też tożsamościowego.
Tworząc te nowe miejsca integracji, chcecie przede wszystkim jakby docierać do mieszkańców, czy próbować też im tłumaczyć, co się dzieje w ich mieście, czy e, zaproponować im coś nowego?
Tak, jak najbardziej. Te miejsca mają, oferta tych miejsc ma być współtworzona przez mieszkańców, więc oni mają się aktywnie włączyć. To budowanie zaangażowania jest właśnie zadaniem naszym wspólnym dla, i dla realizatorów projektu, ale też dla, dla mieszkańców. Żeby proces tej budowy tej zmiany, czy, czy procesowania tej zmiany się udał, musimy zbudować zaufanie i musimy zbudować relacje. I te, te miejsca właśnie mają być też takimi miejscami dialogu z miastem, miejscami informacji na temat transformacji i wymiany informacji jak najbardziej.
Czy ten projekt zakłada jeszcze jakieś inne działania?
Jedną z ciekawszych inicjatyw jest tworzenie, utworzenie Rybnickiego Programu Zielonej Przedsiębiorczości. Jest to program edukacyjny, który ma na celu z takim autorskim rybnickim, rybnicką wersją podstawy programowej przedmiotu biznes i zarządzanie, czyli chcemy dzieci na najni- od tego najniższego szczebla edukacji uczyć postaw przedsiębiorczych, obywatelskich i sprawczych, ponieważ wierzymy, że to właśnie dzieci i młodzież są naszą przyszłością i to oni też poniosą koszty transformacji, więc to, czego oni się teraz nauczą i, i co czemu będą potrafili podołać w przyszłości, To im bardzo pomoże po prostu i, i, i chcemy ich przygotować na, na zmiany lub przede wszystkim wy, wypracować e, takie postawy, które im w tym pomogą. E, Mamy też oprócz tego programu rozwijającego postawy przedsiębiorcze e, Centrum Edukacji Regionalnej, to też jest działanie skierowane do, e, do szkół i tam chcemy ciekawie pokazywać historię regionu i tradycje pogórnicze, nie tylko śląskie.
Ale też ciekawą rzecz, którą należy tutaj wspomnieć, ciekawą rzeczą jest archiwum społeczne. To na czym to polega ten projekt?
To jest taka piękna inicjatywa, która tak powstała, ten pomysł powstał na, na fali tego zwrotu ludowego, który my teraz obserwujemy nie tylko w Polsce, ale i Europie i nie tylko. Tego zwrotu w kierunku historii lokalnych, mniejszościowych, historii pojedynczych, takich oderwanych od tej globalnej historii, której się uczymy w szkołach, te indywidualne losy, opowieści, te historie ludzi i ich zbieranie jest takim działaniem, które my planujemy właśnie w tym projekcie przeprowadzić w Archiwum Rybniczanek, Archiwum Pamięci Rybniczanek i Rybniczan. Ten projekt koordynuje Monika Glosowic, realizuje go Biblioteka Publiczna. To, że projekt jest w bibliotece, no jest też działaniem celowym. Biblioteka jako miejsce trzecie, miejsce bezpieczne, miejsce, w którym spotyka się wiele, wiele osób i miejsce też przechowywania tych dzieł, czyli tych nagrań. Myślę, że, że archiwum nasze znajdzie tam dobre, dobre, ciepłe miejsce. Wiem, że to archiwum ewaluuje w takim kierunku też bardzo ciekawym. Na przykład te opowieści są zbierane nie tylko wśród tych takich społeczności klasycznie, które klasycznie uznajemy za śląskie, czyli właśnie rodzin górników, mieszkanek familoków czy osiedli pogórniczych, ale na przykład y, mieszkańców osiedla przy y, elektrowni Rybnik. I to też są nowe historie, nowsze, y, ale bardzo ciekawe i to są też historie tych społeczności, które też są przecież w procesie transformacji, też są ważne.
Z tego, co pani mówi, to Rybnik czeka naprawdę duża zmiana i czy na zmiany można się przygotować przez takie właśnie działania, jakie wy prowadzicie?
Myślę, że tak, ale ta zmiana musi być na pewno z udziałem ludzi, musi być, odbywać się w dialogu z nimi, oni muszą być wysłuchani i nie możemy dopuścić do tego, żeby byli przegrani w tej transformacji, tak? Wszyscy muszą być wysłuchani i tylko bycie w relacji i bycie w dialogu może nas przez ten proces, który wszystkich nas dotknie, przeprowadzić.
Czy są wizje tego, jak to miasto będzie funkcjonowało za parę czy paręnaście lat? Co stanie się z obiektami kopalnianymi? No nie wszystkie zostaną zamienione w zabytki, czy też w centra kultury, jak na przykład zabytkowa kopalnia Ignacy, która teraz jest wzorem i fantastycznym przykładem, jak można rewitalizować takie miejsca.
Tak, ale no, tak jak pani wspomniała, nie jest możliwe wybudowanie tylu centrów edukacyjnych i muzealnych, dlatego ciągle szukamy formuły i pomysłu na te miejsca. Te kopalnie wciąż działają, więc to dopiero przed nami, ale na pewno pomyślenie o przyszłości i nie uciekanie od, od tej wizji, że ta zmiana jest konieczna, pomoże nam te pomysły też wspólnie z mieszkańcami wypracować.
Dzisiaj wielokrotnie rozmawialiśmy o zmianach i o tym, że zmiana daje również szansę na pozyskanie nowych możliwości. Czy i takie wizje dla Rybnika są przewidziane?
Myślę, że to jest pytanie do włodarzy miasta. Pan prezydent Piotr Kuczera ma taką wizję Rybnika jako okręgu, ukuł takie, taki termin R O W dwa zero, czyli nie już Rybnicki Okręg Węglowy, ale Rybnicki Okręg Wodorowy, czyli chcemy iść w kierunku czegoś zupełnie nowego, nowoczesnego, zielonej energii. I myślę, że to pozwoli też taką ciągłość zachować między tym, co stare, a tym, co nowe, przyszłościowe, może obce dla niektórych, ale co daje realną szansę też na rozwój w zupełnie innych obszarach, także tych właśnie nowych technologii.
Myślę, że to ciekawa propozycja i nowe możliwości, które otwierają się przed Rybnikiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Na ekranie dynamicznie pojawia się logo projektu, w ramach którego realizowany jest podcast, trzy nakładające się maszynowe tryby i napis TransformujeMY Śląskie. Na kolejnej planszy napis Z ludźmi i dla ludzi. Od wiedzy do działania. Partycypacja w transformacji. Poniżej ponownie logo projektu, w ramach którego realizowany jest podcast, trzy nakładające się maszynowe tryby i napis TransformujeMY Śląskie. Na samym dole planszy logotypy właściwe dla finansowania projektu ze środków Unii Europejskiej. Kolejno od lewej Fundusze Europejskie dla Śląskiego, flaga R P i napis Rzeczpospolita Polska, napis dofinansowane przez Unię Europejską i flaga Unii Europejskiej oraz herb Województwa Śląskiego i napis Województwo Śląskie. Napis Organizator Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, Departament Rozwoju i Transformacji Regionu.